Dzień dobry moi kochani, zapraszam Was bardzo serdecznie na przekaz od Waszych duchowych przewodników. Macie do wyboru dwie grupy, dwa kamienie. Moi drodzy, pierwszym kamieniem jest fluoryt, który jest fantastyczny przy poprawie pamięci, czyli wzmaga poprawę pamięci, zwiększa przyswajanie wiedzy i koncentrację. Także bardzo fajny kamień, polecam. I moi kochani, drugim kamieniem jest malachit, który z kolei wspiera nasze zdrowie, odporność, wykazuje działanie uspokajające i nasenne. Akurat z tym niebieskim to bardzo ładnie tutaj nam <laughs> się tutaj zarezonowało. Moi drodzy, daję Wam chwilkę do wyboru. Kierujcie się swoim instynktem, swoją intuicją. 3 sekundy i macie to, moi kochani. <laughs> I przechodzimy do grupy pierwszej. Do grupy, która wybrała fluoryt. Zobaczymy, co wasi przewodnicy duchowi chcieliby Wam przekazać. Robimy przekaz na chwilę obecną i na najbliższy miesiąc. Poproszę Was, moi kochani duchowi przewodnicy, o przekaz dla moich widzów, co ich przewodnicy duchowi chcieliby im przekazać. Robię to czytanie z intencją największego dobra moich wspaniałych widzów. Co przewodnicy duchowi chcieliby przekazać moim widzom, którzy wybrali fluoryt na chwilę obecną i na najbliższe 4 tygodnie. I zobaczmy, moi kochani, co tutaj nam się pokaże dla Was z przełożenia. Moi drodzy, Wy możecie, dla Was przede wszystkim może zacznę od tego, że stały partner, partnerka może dla Was mieć jakieś duże znaczenie lub po prostu jakaś osoba, która ma jakiś autorytet, to może być ojciec, niekoniecznie tylko ojciec, w każdym razie ktoś dla Was bardzo ważny. Możecie mieć z taką osobą do czynienia, ale również, moi drodzy, w teraźniejszości pokazuje mi się energia, kiedy najzwyczajniej w świecie działacie w zgodzie z waszymi zasadami moralnymi i innymi. Ponadto generalnie, moi kochani, tradycja, rodzina są dla Was bardzo ważne. W takiej energii Was tutaj, kochani, widzę.
I zobaczmy zatem, jaki jest przekaz od Waszych przewodników duchowych na chwilę obecną i na najbliższy miesiąc. Ok, i zobaczmy, moi drodzy. Ok. Moi drodzy, przekaz jest w zasadzie bardzo klarowny. Przede wszystkim, moi drodzy, wasi przewodnicy duchowi chcieliby wam przekazać, abyście dążyli do stabilizacji w waszym życiu uczuciowym, zawodowym, ogólnie dążyli do takiej życiowej stabilizacji, ale żebyście też znaleźli czas na to, żeby po prostu miło ten czas spędzić, abyście wybrali się gdzieś na jakąś imprezę, na jakąś, odwiedzili kogoś, spędzili jakiś miły czas w gronie jakimś najbliższych waszych przyjaciół czy rodziny. Żebyście nie zapomnieli o jakiejś takiej fajnej, lekkiej atmosferze, abyście nie żyli po prostu jakimiś samymi zmartwieniami, które właśnie nam się tutaj pokazują, tylko żebyście po prostu znaleźli też czas na to, aby fajnie, miło spędzić czas w gronie bliskich, fajnych, serdecznych dla Was osób. Moi drodzy, no i co wasi przewodnicy duchowi chcieliby wam przekazać, abyście po prostu nie byli w takiej energii czarnowictwa, abyście przestali się zamartwiać, cały czas o coś zadręczać, abyście po prostu wręcz przeciwnie, byli bardziej pozytywnie nastawieni do świata, do ludzi, do samego siebie. <clears throat> Ponadto, moi kochani, co dalej? Przede wszystkim, abyście realizowali swoje pasje, swoje zamierzenia, realizowali swoje marzenia, abyście byli bardzo kreatywni w działaniu, przedsiębiorczy i wasi przewodnicy duchowi chcieliby was również prosić, co właśnie wcale mnie nie dziwi, chcieliby wam przekazać, abyście po prostu byli bardziej pewni siebie, uwierzyli w siebie, przestali się zamartwiać, tylko działali, działali, spełniali swoje marzenia, byli bardziej kreatywni i tego typu energie nam się tutaj pokazały. I jaka jest rada dla was na tą sytuację?
Bo wynika z tego, że niektórzy mogą się czymś po prostu zamartwiać, a wasi przewodnicy duchowi właśnie proszą was, abyście nie byli w takiej energii czarnowictwa. I zobaczmy, co jeszcze karta rada wam podpowie. No proszę, no znowu. Wyjdźcie z energii jakiegoś cierpienia. Wyjdźcie oczywiście w cudzysłowie, no to należałoby to przepracować, jakąś energię rozczarowania, cierpienia, smutku i po prostu już wyjść z tej takiej ciężkiej energii, przepracować ją i moi drodzy, otwórzcie się na jakąś współpracę z kimś, ale bądźcie również pełni zaangażowania w kogoś, w coś, w jakąś sytuację. Rozwijajcie się generalnie. I zobaczmy jeszcze kluczyk anielski. W ogóle te karty są po prostu zjawiskowe. Mam nadzieję, że Wam się, kochani, podobają. I zobaczmy kluczyk anielski dla osób, które wybrały fluoryt na chwilę obecną, na najbliższe 4 tygodnie. I zobaczmy, kochani. Zmierzaj do swojego celu. No dokładnie. Moi kochani, ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Bardzo Was proszę o lajki, komentarze, subskrypcje, tak abym mogła rozwijać mój kanał. Jest to niezbędne do rozwoju kanału i naprawdę bardzo Was o to proszę, moi kochani. Z serducha Wam za to z góry dziękuję. Życzę Wam wszystkiego, co tylko najlepsze i do usłyszenia, kochani. I przechodzimy do grupy drugiej. To już fluorycik idzie na miejsce. I zapraszam wszystkie osoby, które wybrały malachit. Robię to czytanie w intencji największego dobra wszystkich moich widzów, którzy wybrali malachit. Proszę Was, moi kochani duchowi przewodnicy, o przekaz, co ich przewodnicy duchowi chcieliby im przekazać na chwilę obecną i na najbliższe 4 tygodnie. Co przewodnicy duchowi chcieliby przekazać osobom, które wybrały malachit na chwilę obecną i na najbliższe 4 tygodnie. No tutaj mamy, słuchajcie, jakąś energię rozczarowania, cierpienia, smutku, energii, <clears throat> przepraszam, teraźniejszości. Ktoś z Was może być w takiej energii.
I zobaczmy, co wasi duchowi przewodnicy chcieliby wam przekazać na chwilę obecną i na najbliższe 4 tygodnie. Ok. Co dalej? Skoro wyskoczyła jedna więcej, weźmiemy oczywiście. No okej, bardzo ciekawe. W zasadzie bardzo jasny przekaz, znaczy też bardzo klarowny w tym sensie, tak jak i grupa pierwsza miała. Tutaj w ogóle jest bardzo wszystko jasne. Nie ma potrzeby w sensie dokładania kart, żeby doprecyzować tę energię. Moi drodzy, na pewno wasi duchowi przewodnicy chcieliby, abyście przemyśleli wasze dotychczasowe doświadczenia i wyciągnęli przede wszystkim z nich wnioski. No to tutaj jest bardzo istotne. Czyli nie po prostu, że myślimy coś na jakiś temat odnośnie naszych dotychczasowych doświadczeń i po prostu robimy dokładnie to samo, co robiliśmy. Nie, tu trzeba, to jest czas, abyście wyciągnęli jakieś wnioski z jakiejś sytuacji, żeby po prostu nie wpadać potem znowu w jakąś podobną sytuację, która was może zranić lub rozczarować. Czyli wasi duchowi przewodnicy chcieliby przekazać wam, abyście wyciągali wnioski z dotychczasowych waszych doświadczeń. Ponadto, moi drodzy, abyście działali w zgodzie z waszymi zasadami moralnymi i innymi. Również, moi kochani, abyście w razie potrzeby szukali jakiegoś wsparcia, zwłaszcza takiego, słuchajcie, moralnego, u jakichś osób, którym możecie po prostu zaufać. I teraz, moi kochani, co dalej? To jest bardzo ciekawa energia. Tutaj wasi duchowi przewodnicy chcieliby wam przekazać, abyście uważali na wszelkiego rodzaju manipulacje, również na wszelkiego rodzaju pokusy, bo może być tak, że niektórzy z was mają cudowną, wspaniałą osobę, tą miłość i tak dalej, stałą relację, ale jakieś pokusy go mogą po prostu kusić, jak ten diabeł. Więc na to należałoby zwrócić uwagę. Ale co również wasi duchowi przewodnicy chcieliby wam przekazać? Również to, moi drodzy, abyście po prostu uważali na wszelkiego rodzaju również używki. Czyli jeśli palicie, czy ktoś pali, czy drinkuje, czy coś takiego, no to po prostu wasi przewodnicy duchowi prosiliby was, abyście po prostu być może przemyśleli no, wasze zachowanie.
Które wiadomo, że w nadmiarze no nic nie jest dobre, tak? Ja w ogóle nie mówię, że w ogóle to jest dobre, ale już zdecydowanie w nadmiarze tym bardziej. Także uwaga w każdym razie na używki, na manipulacje, na jakieś pokusy. I moi drodzy, wasi przewodnicy duchowi chcieliby wam przekazać, abyście po prostu docenili miłość, która wokół was jest. Abyście docenili swoje bliskie osoby, czy to jeśli chodzi o sprawy romantyczne, czy takie, wiecie, relacyjne, pardon, czy sprawy, czy relacje rodzinne, voilà. Więc abyście docenili tą miłość, byli pełni akceptacji i dla swoich bliskich, ale również abyście dążyli do bardzo dobrego porozumienia z waszymi bliskimi, moi kochani. I zobaczmy jeszcze problem sytuacji. Pardon, nie problem sytuacji, tylko rada. Rada już dla Was. Rada, proszę Was, moi przewodnicy duchowi, o radę dla moich widzów. Tutaj wypadły dwie. <clears throat> Ok, moi drodzy, działajcie pewnie, z wielką odwagą, stanowczością i determinacją do tego, aby osiągnąć jakiś sukces w jakiejś kwestii. I moi drodzy, no właśnie, sukces zwłaszcza w tych sprawach zawodowych, finansowych, czyli po prostu realizujcie swoje cele, swoje pasje, swoje zamierzenia. Nie, tu nie ma miejsca, żeby się poddawać, tu trzeba działać sprytnie, tu trzeba działać pewnie i do celu, moi drodzy. Z wielką kreatywnością, stanowczością równocześnie, czyli wytrwałością. I moi drodzy, zobaczmy, jaki kluczyk, jakie przesłanie od aniołków dla Was tutaj się pokaże. Zobaczmy. Poproszę o przesłanie od aniołków dla grupy, która wybrała malachit. Ok, mamy to, moi kochani. Bądź dobrej myśli. Czyli należałoby po prostu przerobić jakąś cięższą sytuację, wyciągnąć wnioski, nie dać się zbałamucić lub zmanipulować, <laughs> docenić swoich bliskich. Moi kochani, bardzo Wam dziękuję serdecznie za uwagę. Bardzo Was proszę o lajki, komentarze, udostępnienia.
Subskrypcję, rzecz jasna, gdyż bez tego bardzo ciężko jest rozwijać kanał. Bardzo mi na tym zależy, moi drodzy, więc naprawdę mam nadzieję, że rzeczywiście osoby, które powracacie na mój kanał, że zasubskrybujecie mój kanał, a oczywiście nowe zupełnie osoby na moim kanale również. Pozdrawiam Was, moi kochani, ściskam i do usłyszenia.